Dzień dobry, chciałam Państwa serdecznie zaprosić na wystawę moich grafik do Galerii Schody, mieszczącej się przy ulicy Nowy Świat 39 w terminie od 24 lipca do 3 sierpnia. Na wystawie pokazuję głównie cykl prac zatytułowany Genesis. Są to oszczędne, odrealnione pejzaże z elementami zarówno roślinnymi, jak i geometrycznymi, organicznymi, jak i geometrycznymi. Dodatkowo prezentuję również prace nienależące do tego cyklu, ale które są jego dopełnieniem. Ja pracuję w technice aquaforti, aquatinty. Są to techniki trawione, czyli pracę wykonuje się na płycie miedzianej, którą później się trawi, a następnie wykonuje się odbitki na prasie graficznej. Serdecznie zapraszam na wystawę. Dziękuję.